Jak to nastał czas porą wieczorową. Cooking spray w ruch. Co tu będzie? Opowiadaj. Tylko nie wiem, że jakieś gówno.
Ja wam na gówno nie przywożę, tylko nie wiem, gdzie to wsadziłem.
A, no i no. Dawaj, bo ci zaraz taki ten kotlet usmaży.
Mielony duży.
No, będzie miał duży mielon.
No, trzeba to rozprowadzić. Jest tak.
Jak, jak Makłowicz.
O. Opowiadaj, co ty tam pichcisz?
To będzie wieczerza. A na wieczerze mamy przysmażoną cebulkę, czosnek, mięso mielone.
Mięso marabuta.
Jeszcze Kononowicz zaraz przyjedzie.
Z tego, z tego renifera, co tu biegał, z tego łosia, co tu ostatnio był.
Łoś super ktoś.
A do tego mamy słoik leczo domowego i makaron spaghetti.
Ua. Makaron się tam gotuje. Ostatnio, przepraszam, ostatnio mieliśmy dwa ogniska, każdy swoje żarcie robi.
<laughs> Ty, ale...
Chłopaki robią trening do przyszłorocznego yy, tego Szmaciarz Challenge, gdzie będzie taki jeden teleturniej o nazwie, jak to było? <laughs> Zawsze zapominam, Cooking Chef?
Eee, kuchni szef, tak.
Cooking Chef, tak? Miał być chyba Cooking Chef. Ktoś się oferował, że mi przypomni, jak zapomnę.
Kuchni...
Właśnie zapomniałem.
Kuchni śmieci chyba będzie.
Albo coś też taką zrobimy. I
Dawaj soli, masz jakieś, moja przemokła.
no to ją wrzuć taki kamień.
To weź, otwórz ją. Ja może bym znalazł gdzieś w plecaku tej soli. Nie, nie znajdę się.
Mam tylko ona jest, raz, że jest ziołowa, a dwa, że zamokła.
Ziołowa to dobra, to syp.
O.
No grubo dałeś.
No, dobra.
Nie żałował.
Kto gra grubo, wygrać musi.
Wcześniej czy później.
Dobra, więcej gazu.
A się tu dymi z tego ogniska.
Czekaj, jak się.
Wiatr niekoniecznie wieje.
Tu jeszcze chwilę.
Makaron dojrzewa.
Makaron próbuje dojrzewać.
I pamiętajcie najważniejszą zasadę na cooking sprayu.
Jeden czy dwa?
Nawet najlepsze danie można spieprzyć piachem. I wtedy trzeba gryźć powoli.
Zjemy dwa makarony czy jeden?
Ile tam jest? pięćset gram.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt trzy kilo waży,
Tak.
Jeden chyba.
to sobie odpowiedz.
Jeden?
Jeszcze, no możesz mi zrobić dwa.
Wow.
Jeszcze Kurito musi wjechać.
Co?
Kurito jeszcze musi wjechać.
Mhm.
Jakie rito?
Kurito.
Co to jest?
To dobierz z czasem.
Oj, to i dobrze. Ty, a to, przepraszam, to po lewej to jest piach, czy ta sól twoja morska?
Sól, sól. To jest, ona mówię ci, że jest ziołowa, widzisz?
No, no dobrze. Może być ziołowa, żeby tylko mi w zębach nie strzelało. Ła. To będzie piękne danie. Pauzuję, nagle.
Mamy to.
Dobra, chwilę się to to kołtuniło.
A spróbuj, czy dobre. Dobra.
Najlepsze.
Zimne.
No spróbuj.
Zasmaczysta. Atakuj. Uważaj na piach.
Patera.
Mieszasz?
No. Ło, jedną ręką mi ciężko. Dobra, niech sobie, niech się schowa.
Mięso to pochłonęło. O właśnie.
Jeszcze trochę czosnku mi się przydało.
Oho.
Człowieku, patera. Jednak to taki półgotowy produkt to nie był głupi pomysł.
No stary, bo teraz trzy godziny roboty to jest.
No, ale możemy teraz już trzy godziny jeść.
Trzymaj. Podlejemy trochę później tą wodą z makaronu też, nie? Zobacz, o.
No.
Delikatnie. Nie wiem, czy nie kończy kartusz. Jeszcze chyba nie pali. No, dawaj kartusza.
Tak.
Nie wiem, gdzie jest.
Ja mam jeszcze jakiś jeden, ale jest...
W wiaderku był jakiś. Młody, musisz kicać, jesteś najmłodszy.
Tam...
No, sorry, tak wyszło, no.
Hmm.
Zawsze daję młodszy losy, no kurwa, nawet nie dyskutuję.
Tam jest. Jak ja bym musiał iść, to rano nie ma podwózki do domu.
Tam w wiaderku chyba jest, wiesz? Razem z y, tym palnikiem, co się tak sam pali, to chyba z niego.
Ale jest trochę wilgna, wiesz? Jest tu tego towaru, zleczę się.
Jest, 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 tylko że wiesz, to jest kilo mięsa, ja nie myślałem, że aż tak dużo mięsa będzie.
Dobrze, dzisiaj jest piątek, możemy jeść mięso. A potem się wysadzimy rano.
O, to było dobre. Proszę.
Mhm.
Zdetonujemy. I co?
No jest tylko, właśnie teraz. O kurwa. Przez coś muszę teraz to zrobić.
Dobra.
Tajna operacja.
Wymiana kartusza.
Muszę zdjąć garnek.
Ho? Mm, patera. No i co zrobisz? A. No dobra, bywają i błędy też, no co zrobisz, życie.
Pokaż, o co tu się dzieje.
Deal Master of Disaster wymyślił teraz coś pięknego.
O, mieszamy to.
Dodamy mozzarelli.
Ale to teraz dodajemy, czy jak makaron wejdzie?
Na koniec?
No poczekaj, niech to sobie najpierw... Nie, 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 poczekaj, bo to się spali i będzie śmierdziało. Przyklejasz od spodu.
A,
Teraz go tutaj na patelnię.
a, a, cicho. A, a, mam. Ja jeszcze jest al dente.
Ty no, makaronu nad Wisłą to jeszcze nie gotowałem.
Ła.
Wiesz, jak pachnie ładnie?
Marceli kiedyś, jak jeszcze wędkował, to jakie robił makarony z tuńczykiem. O Jezu.
No on do takiego Włocha wygląda nawet.
Albo on?
No.
Bo chyba na jajach, bo na głowie nie ma.
<laughs>
Mniam, mniam. A kiedyś, słuchajcie, jak zrobił z jakimś, <laughs> jakimś śmietaną i z dżemem chyba czy, yy, truskawkowym makaron. Ojeju. Mnie mózg wysadziło. Do tej pory go nie mam. Dobra, czekamy ten makaron i zaraz kończymy to.
Czy już? Nie, jeszcze.
Odgłos jakbyś sikał na kucaka.
<laughs> Komisja jak jeszcze?
Chyba git.
Pchaj. Pchaj, do samych jaj, dawaj, chodź.
Na patelnię?
Nie na piachu.
Wyparuję, tak.
To przywarka leci.
Czekaj, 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 przy, przywarło.
Aż się to to zakopciło.
Czym ostrze, wiesz, tutaj?
Ty, człowieku, jak te, jak pijawki na sumie.
Jak te ostatnio włosy jego.
Poczekaj. Tak. No.
Ja trzymam, ty pchaj.
<laughs> Jak padimat, poczekaj.
Z łokcia bardziej musisz.
To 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 powydrapywa. Człowieku, trzyma jak umarły książeczkę, ty. No pchaj to to.
Będziesz musiał do zmywarki to zabrać, bo nie.
Do zmywarka tu zaraz pójdzie piach i będzie.
Dobra, to, to dla tych.
Wow.
Mieszaj teraz, rzucaj Krzychu tu.
Dla krasnali.
Rzucaj to.
Dobra, to już musisz ty, bo ja już lewą ręką nie wypykam.
Myślisz, że dam radę?
Nie. <clears throat> Mówiłem, że patykiem to zrobię.
Ty, ja nie wiem, czy ta rączka tutaj nie pierdolnie.
To weź patyk.
Nie, dobra.
Nie, wygina się jak ta tyczka dzisiaj po tym sumie, wiesz?
Wyginam śmiało ciało. Poczekaj, trzymaj to to. I bełtol to to.
No.
Powstanie.
No to mieszaj, ja trzymam.
A ten makaron jest dobry?
Muszę to przełożyć. Dobra.
Nie, to się musi jeszcze trochę porobić.
Koniec tego, bo nie mam miejsca na karcie. Amen.
I zaraz ser dopiero tutaj wrzucimy.
Ser, pokaż. Rzuć choć trochę.
Ale nie, jeszcze poczekaj, niech się makaron.
Choć trochę, rzuć trochę, żebym ja go tu nagrał.
Nie, niech się makaron.
Rzucaj, nie słuchaj go. Rzucaj, dawaj to to.
Już go rozdrobnię, żeby leciał.
Mieszasz trochę czy nie?
Człowieku, bo mi się kończy bateria, ty. Nie, tylko tam. No.
Ty, ledwo trzyma ta... A bo to już ogień nam spadł.
No.
Ty.
Pa, jak sralba, jak serba to zrobiłeś. Dobra, koniec.
Zobacz, jak się wygina rączka, zobacz. Jaki ciężar.
Dobrze, bo tu ma być dużo żarcia, no.
Widzisz? Jak ta tyczka. Patrz.